Jak zapytalibyście po angielsku: byłeś w Stanach? Czy będzie to Have you been to the U S? Czy może Were you in the U S? O różnicach między were you oraz have you been opowiem w tej lekcji. Spójrzcie na te przykłady w języku polskim. Byłeś w Nowym Jorku? Nie, nigdy tam nie byłem. W kwietniu byliśmy w Nowym Jorku. Naprawdę? Fajnie było? Jaka jest różnica między tymi mini dialogami? Na pierwszy rzut oka wyglądają podobnie, ale istnieje między nimi zasadnicza różnica. W pierwszym dialogu mówimy ogólnie o doświadczeniach życiowych z przeszłości. Osoba wypowiadająca się nigdy wcześniej nie miała okazji odwiedzić Nowego Jorku, więc odnosi się do swojego ogólnego doświadczenia życiowego. W dialogu na dole mówimy o wydarzeniu, które miało miejsce w konkretnym punkcie czasowym w przeszłości. W tym przypadku osoba mówi o wyjeździe, który miał miejsce w kwietniu. Tak więc w dialogu na górze nie jest istotne, kiedy to wydarzenie miało miejsce. Ta osoba chciała po prostu powiedzieć, że nigdy nie była w Nowym Jorku. Natomiast w dialogu na dole kiedy jest ważne. Dość tej teorii, przejdźmy do praktyki. Zacznijmy od krótkiej rozgrzewki. Chcąc powiedzieć, byłem w Londynie, powiecie I've been to London, czy może I was in London. I ja powiedziałbym I've been to London, dlatego że mówię o doświadczeniu życiowym. Mówię, że byłem w Londynie w sensie odwiedziłem to miejsce, odwiedziłem Londyn. A jeżeli chciałbym powiedzieć, w zeszłym roku byłem w Stanach, to powiem Last year I've been to the U S. Czy może Last year I was in the U S. I ja powiedziałbym Last year I was in the U S. Dlatego, że mówię o wydarzeniu, które miało miejsce w zeszłym roku. Okej. A co jeżeli chcielibyśmy powiedzieć nigdy tam nie byłem? Czy powiemy I've never been there? Czy może I was never there? Ja powiedziałbym I've never been there. Dlatego, że mówię o doświadczeniu życiowym. A co jeżeli chciałbym powiedzieć byłem tam wiele razy?
Wtedy powiedzielibyśmy I've been there many times. I've been there many times. Nie mówię, kiedy tam byłem. To w ogóle nie jest istotne. Istotny jest sam fakt, że byłem tam wiele razy, tak więc jest to moje doświadczenie życiowe. A co jeżeli chcielibyśmy zapytać, gdzie byłeś w zeszły weekend? Czy powiemy Where have you been last weekend? Czy może Where were you last weekend? Pytamy o ostatni weekend, tak więc mamy podany czas. Dlatego też zapytamy Where were you last weekend? I jeszcze jeden przykład. Jeżeli nie byliście jeszcze w Afryce, to powiecie I haven't been to Africa yet. Czy może I wasn't in Africa yet. I ja powiedziałbym I haven't been to Africa yet. Dlatego, że mówię o doświadczeniu życiowym. Jeżeli brakuje wam solidnych podstaw angielskiego, sprawdźcie nasz kurs Angielski od podstaw, który koncentruje się na mówieniu i obejmuje ponad trzydzieści dwie godziny materiału wideo. Link do kursu znajdziecie w opisie poniżej. Many times dla przypomnienia znaczy wiele razy. Many times. No dobrze, jak powiedzielibyście, byłem w Londynie wiele razy? I've been to London many times. I've been to London many times. Mówię o doświadczeniu życiowym, stąd I've been. Last year znaczy w zeszłym roku. Last year. Jak powiedzielibyście, byłem tam w zeszłym roku? I was there last year. I was there last year. To wydarzenie miało miejsce w zeszłym roku. Mamy podany czas, stąd I was. A jak zapytalibyście, kiedy tam byłeś?
When were you there? When were you there? Pytamy, kiedy tam byłeś, tak więc czas jest istotny. Stąd were you, a nie have you been. A teraz powiedzcie, nie byłem w Nowym Jorku. I haven't been to New York. I haven't been to New York. Mówię o doświadczeniu życiowym, dlatego I haven't been. A teraz zapytajcie, byłeś w Stanach? Have you been to the U S? Have you been to the U S? To ogólne pytanie o doświadczenie życiowe. Dlatego have you been, a nie were you. When I was little znaczy kiedy byłem mały. When I was little. Powiedzcie, byłem w Nowym Jorku, kiedy byłem mały. I was in New York when I was little. I was in New York when I was little. Byłem tam, kiedy byłem mały, tak więc mam podany czas. A teraz zapytajcie, gdzie byłeś wczoraj? Where were you yesterday? Where were you yesterday? The whole day. Znaczy cały dzień, czy też przez cały dzień. The whole day. Powiedzcie, wczoraj byłem w domu przez cały dzień. Yesterday I was at home the whole day. Yesterday I was at home the whole day.
Ostatnia kwestia. Pamiętajcie, że mówimy I have been to London oraz I was in London. Zwróćcie uwagę, że używamy dwóch różnych przyimków w zależności od tego, czy mówimy I have been, czy I was. Jeżeli podobała Wam się ta lekcja, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i subskrybujcie nasz kanał.